Nie wiem, czy kocham siebie, ale na pewno lubię siebie. I, ale to nie przyszło samo z siebie i my tego nie mamy.
Mhm.
Jak spojrzymy na badania, jak kobiety y, oceniają siebie w Polsce, a w innych krajach, nawzajem siebie, no to wypadamy najgorzej w Europie chyba, a y, Włoszki, Hiszpanki wychodzą na plażę rozebrane, idą topless, czują się fantastycznie, a my cztery miesiące wcześniej przygotowujemy się do sezonu bikini, ale tego bikini w ogóle nie założę, bo przecież nie odsłonię brzucha, tylko ewentualnie kostium jednoczęściowy, ale to na chwilę przykryty parę.
Nawzajem jak siebie też oceniają.
W ogóle nie mamy luzu ze swoim ciałem, ale jest nam trudno w tej relacji ja-ciało, a jak nie lubię swojego ciała, to nie zadbam o to ciało.
Tak.
To trudno mi będzie właśnie karmić je z miłością czy miłością, no bo po prostu gardzę nim, nienawidzę, gardzę sobą i no jak ja w ogóle, jak mam taki brzuch, to nie mogę, przecież nie założę ładnej sukienki albo czegoś fajnego, no bo poczekam z tym, aż schudnę i właśnie kupię sobie sukienkę w rozmiarze mniejszym, bo jest ładna, ale jak schudnę i potem leżą te rzeczy w szafie.
Sobą. Tak. Najgorzej. Tak, i takie odkładanie życia na później, nie?
Tak.
Ktoś choruje na otyłość, ale przecież ma prawo żyć i to, że choruje na otyłość, nie oznacza, że za trzy lata nie będzie już chorował, tak?
Tak.
Tylko musi żyć normalnie, bo jak z pozycji, z poziomu nienawiści w ogóle zacząć?
Tak.
To zrozumie tylko, myślę, osoba, która albo ma taką, taką wiedzę jak ty, albo po prostu ma empatię i świadomość w ogóle, że każdy organizm jest inny i że to nie chodzi o mniej żreć.
Tak, absolutnie nie. Otyłość jest chorobą, która ma ponad sto różnych y, przyczyn y, takich bio, biologiczno-fizjologicznych. Ale też y, właśnie ja nie mogę, jakoś mi się to w głowie nie skleja, ponieważ żyjemy w społeczeństwie, w którym ponad pięćdziesiąt procent osób dorosłych ma nadwagę lub otyłość, a z drugiej strony my totalnie piętnujemy tę nadwagę i otyłość, nie?
Mm. Tak.
Ale jakby się na mnie skleja, że to jest właściwie norma.
I nie rozumiemy w ogóle problemu. No.
I y, nie rozumiemy problemu, wykluczamy te osoby. Y, przez co nie dajemy, piętnujemy i nie dajemy w ogóle przestrzeni na wyleczenie właśnie.
Piętnujemy je, wykluczamy to tam jedno.
Bo ja znam dziesiątki przypadków y, historii osób chorujących na otyłość, gdzie ta otyłość postępowała i idzie taka osoba do lekarza i słyszy, że ma schudnąć.
<laughs> Tak. I to u mnie się naprawdę, dokładnie.
Serio, panie doktorze, yy, nie wiedziałam.
Nie mam lustra, nie wiedziałam.